Kiedy masz obowiązek włączyć tylne światła przeciwmgłowe? Pamiętajcie, że tylne światła przeciwmgłowe są dość silnymi światłami, to może nie to słowo, ale na pewno mocno świecą. A to znaczy, że mogą oślepić tych, co jadą za nami. A skoro mogą ich oślepić, no to znaczy, że musimy ich używać w jakichś konkretnych warunkach. Więc zobaczmy, jakie są odpowiedzi. Gdy widoczność wzrośnie do 30 metrów, to wtedy nadal możemy je mieć włączone. Gdy widoczność wzrośnie do 40 metrów, to nadal możemy je mieć włączone. Gdy widoczność wzrośnie powyżej 50 metrów, tu już jest obowiązek, żeby te światła wyłączyć, czyli odpowiedź C jest odpowiedzią prawidłową. Pamiętajcie, że 50 metrów to jest ta wartość, o której musicie pamiętać w przypadku świateł przeciwmgłowych tylnych. Wtedy jak najbardziej możemy ich używać, jeżeli jest mgła, przez którą widzimy tylko na maksymalnie 50 metrów. Dzięki temu nie oślepiamy tych, co jadą za nami, ale pokazujemy im, że tutaj jesteśmy, że jesteśmy przed nimi, żeby uważali. Przy tak gęstej mgle to już jest naprawdę ważne. Jak zawsze się rozgadałem, więc sorry. Napiszcie w komentarzu, czy wolicie, żebym się bardzo rozgadywał, czy żeby to jednak było krótko, zwięźle i na temat pach, pach, pach. Lecimy dalej.